Siema wszystkim, witajcie w pierwszym odcinku nowego sezonu na moim kanale YouTube. Prócz odświeżonej formy przedstawię wam nowości, jakie czekają na nas wraz z nadchodzącym patchem oznaczonym numerkiem trzydzieści dwa. Z tej strony dworkop kropka elo, zapraszam do oglądania. Na pokład ekipy Elo w ostatnim czasie dołączyli Kapitan Ambrozy, Tichondrius dwanaście oraz Anna S. Mam nadzieję, że w dalszym ciągu będzie podobać się wam mój content, a jeżeli również chcecie mnie wesprzeć, tradycyjnie zapraszam do przycisku wesprzyj lub linku pod tym filmem. Kompletną listę wspierających od nowego sezonu znajdziecie podczas napisów końcowych. A wam, kochani, dzięki wielkie za wsparcie. Aktualizacja z numerem trzydzieści dwa trafi w nasze ręce już ósmego grudnia i prócz wydarzenia o nazwie Równonoc Ćmoczłeka wprowadzi nam kilka istotnych zmian poprawiających jakość naszego życia, nowy sezon i nie tylko. Jesteście ciekawi? Koniecznie oglądajcie do końca. Tak więc zacznijmy od wspomnianego wydarzenia sezonowego. Nasze zadanie polegać będzie na pomocy w odprawieniu rytuału przywołującego mądrego ćmoczłeka. To tak w skrócie. Event będzie startował o każdej pełnej godzinie, oferując nam ciekawe nagrody związane z kultystami. Oczywiście nie będą to ci sami kultyści, których mieliśmy okazję poznać, lecz nowo przybyła grupa, w odróżnieniu od tych już obecnych, przyjaźnie do nas nastawiona. Przed wami teraz na ekranie znajduje się kilka fantów, które możecie zgarnąć, uczestnicząc w tym evencie. Który z nich waszym zdaniem jest najlepszy? Mi najbardziej podobają się kaptury. Kto pamięta pierwszą planszę s.c.o.r.e w Fallout siedemdziesiąt sześć? Naszym zadaniem było dorwanie złodupca nazywającego się doktor Zorbo. Wraz z nadchodzącą aktualizacją dostaniemy już siódmy sezon, którego tematyką będzie wspomniany złol, chcący się na nas zemścić za swoją klęskę w poprzedniej rozgrywce. Osiągając kolejne poziomy na planszy, odblokować możemy całą masę ciekawych fantów, w tym między innymi dwóch pomniejszych sojuszników, dwa tysiące atomów i nie tylko. Cała lista nagród dostępna jest w linku poniżej filmu. Kolejną nowością jest możliwość podnoszenia rzeczy ze znajdujących się w pobliżu pokonanych ciał. Całość działała moim zdaniem bardzo fajnie i ułatwi zdecydowanie lutowanie podczas zbiorowych eventów takich jak radiacyjna rozruba, linia na piasku czy chociażby medytacja prowadzona. Wygląda to w ten sposób, że po totalnej rozpierdusze, którą zrobimy, podchodzimy do jednego z martwych delikwentów i klawiszem R, kwadrat lub X, kolejno na P C, PlayStation lub Xboxie, mamy możliwość zebrania wszystkich rzeczy z poległych przeciwników dosłownie kilkoma kliknięciami.
Ogranicza nas jednak odległość, w jakiej znajdują się ciała, gdyż jest to około trzydziestu metrów w chwili obecnej. Skoro już jesteśmy przy lutowaniu, wspomniane trupy będą podświetlone, by ułatwić nam ich znalezienie. Dodatkowo, gdy w niedalekiej odległości zostanie pokonany legendarny przeciwnik, ale nie zdążyliśmy ani my, ani żaden członek zespołu go trafić, jego legendarny loot będzie dla nas również udostępniony. Moim zdaniem są to bardzo dobre zmiany. A wy co o tym sądzicie? Wzorem E S O również i my będziemy mieli możliwość dzielenia się punktami doświadczenia wraz z pobliskimi członkami drużyny. Wygląda to tak, że musimy być blisko członka ekipy, maks około trzydzieści metrów. Dzięki temu, gdy przeciwnik polegnie z jego ręki, my dostaniemy pięćdziesiąt procent punktów doświadczenia, jakie by nam przysługiwało. Dzięki temu wspomniana już dzisiaj radiacyjna rozruba będzie prawdziwym morzem expa. Od patcha numer trzydzieści dwa będziemy mieli możliwość zmiany koloru Pip-Boya, a wraz z nim naszej latarki oraz tak zwanego Quickboya. Wystarczy, że wejdziemy w menu, następnie ustawienia i ekran. Przewijamy na sam dół i wzorem Fallouta cztery za pomocą suwaków możemy ustawić kolor, jaki nam odpowiada. Proste, prawda? Was też denerwuje bałagan, jaki wprowadzają klucze w waszym ekwipunku? Eksplorując Apalachy z całą pewnością macie ich całe mnóstwo. Ale to koniec. Nadchodząca aktualizacja wprowadza kółko na klucze, po którego kliknięciu wszystkie z nich znajdują się uporządkowane w jednym miejscu. Dokonane zostały również zmiany w balansie niektórych wydarzeń publicznych. Na przykład linia na piasku trwała zbyt długo, więc została skrócona do dziesięciu minut. W projekcie Raj, aby zwiększyć rangę, wystarczy już tylko piętnaście sztuk danej żywności w paśniku. Dla przypomnienia, wcześniej było to dwadzieścia. Radiacyjna rozruba zyskała również zmiany w postaci zmniejszonych progów nagród za oddaną rudę. Teraz kolejno będzie to pięć, piętnaście, trzydzieści lub pięćdziesiąt, by uzyskać dany poziom fantów. Zwiększona została również odporność szabrowników. Kolejną nowością będzie coś, co ucieszy wszystkich budowniczych Fallout siedemdziesiąt sześć. Jest to zakładka o nazwie Nowe, w której znajdziecie dopiero co odblokowane podczas sesji przedmioty do postawienia w waszych kampach. Sam nieraz poświęcałem wiele czasu, by znaleźć świeżo zdobyty przedmiot, więc jest to dodatek jak najbardziej na plus. Ostatnią zmianą, jaką dostaniemy, jest możliwość zdobywania używanej przez nas amunicji z poległych przeciwników, tak jak do tej pory ma to miejsce podczas codziennych operacji. Dzięki temu nikt z Was nie będzie już narzekać na jej brak. Kolejny odcinek wyląduje już za kilka dni. Będzie to poradnik do nowego wydarzenia Równonoc Ćmoczłeka. Nie zapomnijcie również kliknąć łapki w górę i subskrypcji, ponieważ właśnie to napędza mnie do działania. A na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i usłyszenia na pustkowiach. Elo!